Co to będzie kanał Zero? No, dowiedzmy się od pana Krzysztofa S.
Miałem ten materiał nagrać na ćwierć miliona subów, no ale się nie wyrobiłem, bo tak szybko przyrastają, że
I to jest tak powalone, to jest tak powalone. On miał jakieś trzysta koła bez tego, bez, bez filmu. No, no, nie żeby mnie jakoś dupa bolała z tego powodu, ale uważam, że jest to dziwne.
e, trudno się wstrzelić w odpowiedni moment. Chociaż wcześniej zastanawiałem się, czy nagrywać cokolwiek przed startem projektu, czy nie lepiej wszystko trzymać w tajemnicy, ale w pewnym momencie zrezygnowałem z tej koncepcji
A to jest y, siedziba na Weszło, no nie? W sensie siedziba Weszło. Bo z tego, co mi się wydaje, to oni chyba mieli taki, taki widok z okna, ale nie jestem pewien.
e, z kilku powodów. Po pierwsze, Kanał Zero nie wyszukuje się na YouTubie w wyszukiwarce właściwie, praktycznie nie da się go znaleźć bez bezpośredniego linka, więc e, będzie szybciej,
Nieprawda, nieprawda. Udowodniłem to na szorcie, że tak nie jest.
jak wrzucę ten jeden film. Po drugie, zdecydowało lekkie wygodnictwo, mianowicie od y, kilku dni, dzień w dzień rozmawiam z potencjalnymi partnerami, współpracownikami, sponsorami i wszystkim opowiadam to samo, czym będzie Kanał Zero i złapałem się na tym, że już nie mam na to siły. Złapałem się na tym, że gdy opowiadam to samo po raz trzydziesty, to opowiadam to już krócej, z mniejszym zaangażowaniem, z mniejszą werwą. No a to przecież bez sensu. No więc lepiej jak nagram ten filmik, wy będziecie
Czaisz, że ziomek będzie wysyłał to do tych, do reklamodawców? Masz, oglądnij sobie. Tam wyjaśniłem. <laughs> Pojebane.
wiedzieć, na co czekacie. Współpracownicy czy też partnerzy będą wiedzieć, w co ewentualnie mogą się zaangażować, a sponsorzy będą wiedzieć, na co mieliby ewentualnie wydać pieniądze. Życie po prostu będzie i dla mnie, i dla wszystkich innych łatwiejsze. Na początek muszę wspomnieć, że wiele osób mówiło mi: ej, po prostu załóż kanał pod nazwą Krzysztof Stanowski i wrzucaj sobie swoje materiały. I byłoby to bardzo wygodne. To znaczy praktycznie bezkosztowe. Byłby operator, byłby może ktoś jeszcze, ale tak naprawdę żadnych albo minimalne koszty stałe.
No, montażysta na pewno, nie? <laughs> Chyba że Krzychu siedzi po nocy i montuje. No kto wie.
Ale chciałem zagrać w większą grę, po prostu. Lubię grać w duże gry dla
O! Zagrajmy w grę.
dużych mężczyzn, a nie iść na łatwiznę. I z tego względu właśnie powstał Kanał Zero.
Przepraszam, jak iść na łatwiznę? Czy granie solo jest pójście na łatwiznę? No co ty mówisz, Krzychu?
Zero, który w pewien sposób kojarzy się ze mną, no jestem zerem, natomiast ma być takim hubem, ma być miejscem, które scala osobowości, autorytety, poważne osoby z różnych dziedzin życia. Plan jest taki, żeby stworzyć coś naprawdę dużego. Nie kanał, na który będą wskakiwać trzy cztery filmy tygodniowo, tylko bardziej trzy cztery filmy dziennie. Chciałbym, żeby słowo zero
Ej, podobno to rozpierdala trochę algorytm. Ale jakby to jest info zasłyszane od ludzi, którzy gdzieś tam bawią się w YouTube mm, i nie mam na to żadnego potwierdzenia.
było spoiwem, żeby słowo zero łączyło wszystko, co się w tym kanale dzieje i żebyście wiedzieli, że jeśli coś jest zerem, to tak naprawdę to jest taki nasz wewnętrzny znak jakości. To, że będzie pasmo poranne, to jest oczywiste. To, że będzie to wesołe, fajne, sympatyczne pasmo poranne, no mam nadzieję, że to jest jasne i klarowne dla każdego. To, że będzie pasmo wieczorne z fajnymi rozmowami, uatrakcyjnionymi, odświeżonymi w nowym pomyśle, to też wydaje mi się, że wszyscy się tego spodziewają, bo trudno, żeby było inaczej. Więc jeśli będziecie
Ty, szczerze, ja się tak teraz zastanawiam, czy to nie jest przypadkiem green screen. Kurwa, nie wiem, oszalałem, zwariowałem, nie mam pojęcia. Tak patrzę i... Coś tam się rusza? Kurde, ja zastopowałem, jak ma się coś ruszać? Jestem takim idiotą. <laughs>
mieli z jakimś medium spędzić poranek albo wieczór, to mam nadzieję, że wybierzecie nas. Natomiast to nie jest wszystko. Oczywiście bardzo sobie obiecuję dużo, zarówno po porankach, jak i po wieczorach. Te wieczory to, mam nadzieję, z czasem stanie się nasz znak rozpoznawczy i będą tam rozmowy bardzo jakościowe, interesujące, z inteligentnymi ludźmi, czasami też zwyczajnie rozrywkowe.
Ty, nic się tam nie rusza.
Natomiast co będzie nowego, gdzie będą te wszystkie zera się pojawiać, to będzie po prostu ta przestrzeń między porankiem a wieczorem. Wyobrażam sobie to tak, że będziemy działać w gronie osób uznanych w swoich dziedzinach, osób, które mają wiarygodność,
Dobra, przestaję się skupiać na, na, na tym, co jest za nim, bo nie skupiam się na nim. Możecie mi napisać, yy, czy ten, czy wychwyciliście, że, że coś się rusza i że to nie jest green screen, czy to jest faktycznie green screen.
mają nazwiska, mają rozpoznawalność, mają też potencjał YouTube'owy do tego, aby ciekawie pewne rzeczy opowiadać. I będzie tam miejsce na naukowe zero, czy biznesowe zero, finansowe zero, celebryckie zero, e, jakiekolwiek zero sobie wymyślicie, czy to filmowe zero, e, czy
Trochę pokręcona logika.
rany, nie wiem, medyczne zero, cokolwiek będzie w danej chwili potrzebne, to my tam będziemy z właściwą osobą, która opowie o tym we właściwy sposób, właściwymi słowami. Chcemy trzymać rękę na pulsie. Ja chcę trzymać rękę na pulsie wraz z osobami, które będą ze mną pracować i żyć tym, czym żyje Polska. Nie,
Czyli chcę rozszerzyć to, co robił w kanale sportowym, a z racji na to, że był to kanał sportowy i chyba głównie jakby algorytm traktował to jako, wiesz, to medium. Znaczy właśnie, bo oni sobie strasznie rozjebali te algorytmy tam. Jak sobie wejdziecie na kanał sportowy i zobaczycie sobie, ile wyświetleń mają yy, materiały sportowe, a ile takie ogólne, ogólnospołeczne, to, to nie jest różnica, nie wiem, pięciu, dziesięciu, piętnastu, dwudziestu tysięcy. To jest różnica kilku, kilku do kilkunastu tysięcy, <laughs> od kilku, yy, kilkuset do nawet miliona yy, wyświetleń różnicy. Uff, ciężko, <laughs> ciężko.
nie żyć niszą, tylko żyć tym, czym naprawdę się wszyscy interesujemy. A więc poniekąd byłby to duży, bardzo duży kanał komentary z pasmami live rano i wieczorem, ale też z redakcją, która będzie jakościowa, z ludźmi, którzy nie będą się bali pojechać w teren, spotkać, zadać trudne pytania, dotknąć danego tematu. Najłatwiej chyba byłoby rozmawiać na przykładach, bo są rzeczy w Polsce, którymi nagle wszyscy zaczynają żyć i szukamy wówczas tych informacji. W ostatnich tygodniach, miesiącach było ich bardzo dużo. No ale gdybym miał podać przykład tego, co, jak mógłby wyglądać ten kanał, gdyby działał jakiś czas temu, no to pamiętam, że wszyscy żyliśmy wypadkiem na autostradzie A jeden i żyliśmy późniejszym poszukiwaniem sprawcy tego wypadku. I wyobrażam sobie, że można do tego tematu podejść tak, że oprócz reporterskiej roboty na miejscu, oprócz odwiedzenia tej komendy w Łodzi, oprócz nagrania materiału, co tam się tak naprawdę wydarzyło w sposób dobry, jakościowy, telewizyjny, to oprócz tego możemy mieć naukowe zero, gdzie ktoś nam wytłumaczy, jak to jest przy, z wypadkami drogowymi przy jakiejś prędkości, jak może nam technologia w przyszłości pomóc uniknąć pewnych rzeczy. No, spojrzy na to ze swojej perspektywy. Ja nie będę mówił jak, bo się na tym nie znam. Od tego będzie właściwa osoba.
Okej, tylko ja mam teraz pytanie. Czy spoiwem tego wszystkiego będzie Krzysztof Stanowski? Bo jeżeli tak, to <clears throat> wydaje mi się, że może to nie do końca działać prawidłowo. Z prostego powodu. Krzysiek... Mm, Jak to, jak, jak to łatwo wytłumaczyć? Każdy człowiek jest mocno ukierunkowany charakterologicznie. Krzysiek jest taki, takim cynikiem, mm, humorzastym cynikiem. O, może, mo, może tak to spłycę. To cynik w tym znaczeniu nie jest niczym złym, tylko on nie jest reporterem. Wiesz, on nie jest, on nigdy, tak mi się wydaje, a raczej jestem pewien, nigdy nie pracował jako reporter taki poza futbolem, nie? A nie, no, nie oszukujmy się, futbol jest, no nie jest poważny, tak? No to, to, znaczy biznes to jest poważny, ale no dziennikarze dookoła futbolu nie są poważni, nie? I tak się właśnie zastanawiam, czy, czy jeżeli on ma być tym spoiwem tego wszystkiego, czy to przypadkiem mm, nie do końca jest wpasowany w niego samego, w jego typ zachowania, nie? Czy to się będzie oglądało tak, jak ogląda się, nie wiem, na przykład, wiesz, uważam, że o, może dam przykład, że gdyby Bogusław Wołoszański prowadził talk show, to by było, było to totalną kurwa klapą. Gdyby Kuba Wojewódzki prowadził, nie wiem, program Tomasza Lisa i odwrotnie, to byłoby to totalną klapą. Rozumiesz?
Ale też będzie prawnicze zero, które wytłumaczy, jakie rozwiązania za granicą są stosowane, żeby piratów drogowych nie było, co działa, co nie działa, co można poprawić, kwestia ekstradycji, to wszystko można wytłumaczyć fajnie, przystępnie i w dobrym momencie. I można też wreszcie zrobić wieczorny program, w którym porozmawia się ze specjalistami na temat tego, co się wydarzyło, jak można było tego uniknąć, co zrobić dalej. To jest tylko przykład. To jest tylko przykład o jednym zdarzeniu, które może żyć w wielu programach. Czasami są tygodnie, że nic się takiego nie dzieje, ale oczywiście też chcemy dostarczać treści. Jeśli ma być to jakieś zero, właśnie znowu powiem, naukowe, finansowe, medyczne, filmowe, bla, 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 jakiekolwiek, to zawsze są też tematy ponadczasowe, które można poruszyć, które mogą być interesujące dla widza. Więc chcemy dostarczać treści, które nie są chłamem. Chcemy dostarczać treści, które coś znaczą. Chcemy robić własne śledztwa, chcemy dostarczać rozrywkę, chcemy rozmawiać z ludźmi.
Wow, to jest no mocna, mocna deklaracja. Jakby z tym trzeba uważać. Własne śledztwa wiążą się z bardzo dużą odpowiedzialnością.
ale chcemy być po prostu multizadaniowi, ale przede wszystkim
Swoją drogą ktoś mi napisał, że bardzo dużo, bardzo dużo populizmu używam. Tak właśnie w tym momencie, jak powiedziałem o tej odpowiedzialności, tak sobie uświadomiłem, że no, no faktycznie, nie? Jakby brzmi to jak populizm, no ale to ja tak trochę uważam, więc może po prostu jestem populistą. W sumie może tak być.
chcemy, żeby to słowo zero oznaczało, że warto spojrzeć, że to nie jest coś nagrane w piwnicy telefonem komórkowym, ani nie jakieś tam byle jakie, tylko że po prostu poświęcono na to
A ja dalej, dalej będę twierdził i dalej będę uważał, że w dzisiejszej dobie ludzie chętniej właśnie oglądają takie niesprofesjonalizowane materiały.
dużo pracy. E...
Choć ja tak nie uważam. Jakby, kurwa, <laughs> nie wiem, no motam się już. Yy, ja nie lubię. Ja lubię właśnie takie sprofesjonalizowane materiały. Ale tak mi się właśnie wydaje, że ludzie, że ludzie, większość ludzi, może w ten sposób, chce poczuć tą nostalgię tych starych czasów YouTube'a, nie? Gdzie, gdzie materiały były no, gorszo, jako, gorsze jakościowo, nie? Jeżeli chodzi o montaż, o, o no głównie pewnie o montaż, nie? Bo nie wyobrażam sobie, że ktoś chciałby słuchać yy, jakiegoś chujowego audio, nie?
Sam się zastanawiam, <laughs> dlaczego to robię, bo tak jak powiedziałem wcześniej, łatwiej by było nagrać sobie samemu trzy cztery formaty, pogadać do kamery i mieć tych kosztów miesięcznie piętnaście czy dwadzieścia tysięcy, a nie czterysta czy pięćset tysięcy. Natomiast chcę spróbować e, zrobić coś, e, co po prostu polubicie i co będzie czymś zupełnie nowym. Mam nadzie- mam takie wrażenie, że nikt się w Polsce do tej pory nie zabrał za YouTube'a w sposób metodyczny. Nikt e, nie wszedł w ten świat z pełnym know-how, z zasobami i z doświadczeniem dziennikarskim, z kontaktami, żeby po prostu troszeczkę to poletko przejąć. Chciałbym to zrobić. Chciałbym to zrobić tak, żebyście nie mieli przekonania, że to, co oglądacie, jest obciachowe, wręcz przeciwnie, żeby to było dla was medium. Troszeczkę jak telewizja, ale telewizja, którą macie tutaj w telefonie komórkowym, którą odpalacie sobie w dowolnym momencie. Czy będzie sport? Oczywiście, że sport też będzie, ale sport będzie wtedy, gdy się coś naprawdę ważnego będzie działo. Będzie oczywiście też sportowe zero, no bo dziwne, żeby sportowego zera akurat nie było. Będzie sport, będzie, e, będzie magazyn o, e, o sporcie. Natomiast większość rzeczy sportowych, które będziemy produkować, będzie jednak na kanale Weszło, a nie na kanale Zero. Kanał Zero będzie od tego, czym żyje cała Polska. Jeśli, jeśli cała Polska będzie żyła w danej chwili sportem, to tam też będzie sport. Natomiast musimy to właściwie rozgraniczyć. Wydaje mi się, że mniej więcej wytłumaczyłem cały koncept.
Jak zostawicie suba, będzie mi miło. Przed pierwszym lutego. Mam nadzieję, że to będzie pierwszego lutego, bo bardzo pędzimy. Trzeba zbudować dwa studia, trzeba to wszystko, wszystkie te powierzchnie odpowiednio wyposażyć, więc mam nadzieję, że zdążymy.
Słuchawki mi padają.
Jak nie zdążymy, no to was przeproszę, no ale przecież nikomu się świat nie zawali. Ale planujemy, żeby to był pierwszego lutego. Jeśli chcecie być na bieżąco, to jeśli zostawicie suba na nowym kanale, na kanale zero, no to wówczas tam co jakiś czas będziemy pewnie jakieś shorty podrzucać, przynajmniej z tego, jak nam idą przygotowania, czy może jakieś inne komunikaty będą wrzucane.
Zostawcie suba.
Tyle w sumie. Do zobaczenia. Mam nadzieję, że w lutym. Czasami możecie podejrzeć coś wcześniej. Mam nadzieję, że nie zawiodę oczekiwań, bo te suby, które przyrastają w szalonym tempie i pewnie za chwilę będzie ich trzysta tysięcy, a potem jeszcze więcej, bez żadnego filmu, no teraz już z tym pierwszym, no to jest duże, duża odpowiedzialność z mojej strony. Wyszedłbym na totalnego gamonia, jakbym teraz nie przygotował jakościowego produktu i gdybym po napompowaniu tego balonika, chociaż to bardziej wy napompowaliście niż ja, gdybym okazał się jakimś śmiesznym gościem z kamerką. Mam nadzieję, że będzie fajnie, mam nadzieję, że czeka nas wielka przygoda. No i mam nadzieję, że będę często gościł w waszych domach czy na waszych telefonach komórkowych. Do zobaczenia. To ja, dziennikarskie, biznesowe, jakiekolwiek zero.
To mnie tak bawi za każdym razem, jak to słyszę. No dobra. No, słowem podsumowania. Kurde, żeby się nie przeliczył też, nie? Bo plan ambitny, tylko właśnie nie wiem, czy niezbyt ambitny. Jak, jak dla jednej osoby, która bierze się za realizację tego wszystkiego. Wiadomo, no tak, ja wiem, że będą ludzie, ale jakby no, twórcą, pomysłodawcą, twórcą i prawdopodobnie większościowym udziałowcem, o ile nie stuprocentowym, a będzie Stanowski, tak? I no nie wiem, czy on w takim, w czymś takim się faktycznie odnajdzie. I ja mam troszkę wątpliwości co do tego, mm, ale już nieraz Stanowski jednak za, za, zaskoczył. No wyszedł z tej swojej strefy komfortu, tak? No, jednak jego naturalnym środowiskiem była piłka nożna. Okazało się, że w, w humorystycznych formatach też jest okej. Ciężko mi powiedzieć o jakichś poważniejszych formatach, bo, bo raczej wszystko było przesiąknięte ironią. No zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Ja na pewno kilka odcinków, czy kilka materiałów, live'ów sprawdzę i, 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 i zobaczymy. Ja się, wiecie co, jednej rzeczy się, może nie to, że się boję, bo nie będę ukrywał, koło dupy mi to lata, Ale jeżeli on wypuścił teraz, w połowie listopada ten materiał, czy to nie będzie tak, że jeżeli on do lutego nie wrzuci filmu, czy nie zrobi żadnej transmisji, czy jemu YouTube nie zakopie tego kanału? Jakby <laughs> też z drugiej strony YouTube raczej nie zakopie kanału, jeżeli ludzie fizycznie wyszukają i w krótkim czasie jakiś materiał, który się pojawi w lutym, będzie zgarniał faktycznie te wyświetlenia absurdalne, ale no tak, gdybyś, gdybyś był zwykłym zjadaczem chleba, który robi YouTube'a i wyrzucasz jeden film w listopadzie, kolejny dopiero w lutym, no to twój kanał nie ma racji bytu, nie? <clears throat> Więc ciekawi mnie, jak to faktycznie na początku będzie wyglądało. No, no, czy kibicuję? Chyba kibicuję, no. Chciałbym, żeby Borkowi gól skoczył. <laughs> Tyle. Tyle. Tak, takie są moje intencje. Dzięki za oglądanie. Cześć.